Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. A dzisiaj zobaczcie, mamy trojaczki Megalinii i to nie byle jakie trojaczki. No Michu, zademonstruj, co przyniosłeś do domu. Zobaczcie! Jak dobrze wiecie, nie jesteśmy zwolennikami jedynek, a Michu tutaj mi przyniósł do domu 3 megalinie. A więc Michu, odcinek należy do Ciebie. Ja oczywiście trzymam kciuki. No i jakby to powiedzieć, no mocno wierzę w te Twoje jedynki.
Tak, postanowiłem co jakiś czas testować numery. Teraz przetestujemy sobie jedynki. Każda z innej paczki. I jedziemy. A będziemy szukać.
No zobaczymy, czy któraś będzie numerem 1, nie?
Tak jest. Dzwon i żółw. Dzwon i żółw. Jest dzwon. Tu mamy żółwia. Tu mamy dzwon. Tu mamy komplet. Tu mamy dwa razy żółwia, nawet trzy, plus dzwonek. Ale tymi żółwiami sypię.
No nie chwal dnia przed zachodem słońca, Michu.
I tu kończymy żółwiem. Dobra, ładnie posypało. Dalej. Łódź i lody. Łódź i lody. Mamy lody. Tu mamy komplet. I na razie pusto. Dobra, tu mamy łódkę.
Widzisz, przechwaliłeś.
Chyba nic nie przespałem. Dalej. Zegar i kokos. I tak, tu mamy zegar. Tu na razie pusto. Pusto. Tu dopiero mamy zegar. Niżej nic. A jakiś kokosik, coś. Tu na dole mamy zegar. Dalej. Sakwa i diamenty. Sakwa i diamenty. No jak na razie nic takiego nie mamy.
I widzisz, jak na początku ruszyłeś z kopyta, tak zobacz, co teraz się dzieje.
Ani tego, ani tego. Gwiazda i podkowa. No tych gwiazdek to widziałem. O, mamy gwiazdę. Tu mamy gwiazdę. Tu. Tu mamy podkowę. Tu mamy dwie gwiazdy. I na dole mamy dwie.
Kolejne wiśnie i cytryna. Wiśnie i cytryna. Jest cytryna. Tu mamy drugą. I tu mamy ostatnią. Także bez wisienek. Flaming i moneta. Flaming i moneta. Jest moneta, jest flaming. Tu na razie pusto. I na dole pusto.
No tak pojedynczo ci wpadają, nie?
Prezent i winogrono. Gdzieś te winogrona widziałem. Tak, tutaj. Tutaj. I tutaj na dole. Auto i pierścionek. Mamy pierścionek. Tu mamy kolejny. Tutaj jeszcze jeden. I na dole pusto. Dalej mamy rower i kłódkę. I tak, mamy rower. Jeszcze jeden. No, klucz mamy do kłódki. O, jest kłódka, dobra.
Ale klucza nie drap.
Zagadałem się o tym kluczu. <laughs> Dobra, bez klucza. Mamy.
Dobra, będzie na zaś.
Dobra. Kłódka i rower. Dobra, nic takiego nie ma. Szminka i aparat. Mamy aparat. Tu jeszcze jeden. Tutaj. Tu mamy szminkę. Tutaj mamy dwa aparaty.
Nawet trzy.
Nawet trzy. I na dole pusto. No dobra, to no jest klucz, dobra, uratowane. Mamy klucz i pióro.
Nie będzie ci się myliło chociaż, nie?
Tak jest, klucz i pióro. Mamy klucz, mamy pióro. Tu mamy klucz. I tu mamy klucz. Wszystko? Wszystko. Dwa przedostatnie, czyli liść i serce. Liść i serce.
Serducho na pomarańczowej.
Dobra, a cytryny nie mieliśmy? Mieliśmy.
A była, była, no.
Dobra. Liść i serducho.
Nic takiego. Dobra, tu mamy liść.
I serducho.
Tu mamy liść i tu mamy wyżej serducho. Dobra, dwa ostatnie. Tęcza i biedronka. Mamy biedronkę, mamy tęczę. Tu mamy tęczę, pierścionek był.
Pierścionek. A tak chciałam Ci powiedzieć.
Dobra. Tu mamy biedronkę, tu mamy tęczę. Tu mamy biedronkę, tutaj tęczę. Tu mamy tęczę, a tu mamy biedronkę.
I jeszcze bonusa masz.
A już chciałem kontrolne drapać.
No wiem, dlatego wiesz, uprzedziłam Cię szybko.
Dobra, to co? Szukamy dolara, a gramy o 40 zł. No mogłoby wpaść.
Co obstawiasz?
Uwaga, ja chcę świnkę. Znaczy chciałbym dolara, ale obstawiam świnkę.
No ja portfel.
Uwaga.
A, 1-0 dla mnie.
Dobra, czyli co? Pierwsza pusta? Tak jest. Kontrolne różne. To bierzemy drugą jedynkę i to samo. Jedziemy. No, dobra. Flaming i arbuz. Jest flaming. Tu nawet para. Tu kolejna para. Tu mamy flaminga. Tutaj i tu na dole. Dobra. Dalej kłódka i auto. Kłódka i auto. Dobra, tu mamy auto, tu mamy kolejne. Tu mamy auto, tutaj, tutaj i tutaj. Ale kłódki nie było. Kolejne, liść i diament. Liść i diament. Mamy dwa liście. Tu kolejny. Tutaj nic, tutaj nic. Niżej mamy diament. Tu mamy liść. I na dole pusto. Ananas i naszyjnik. Ananas i naszyjnik. Jest naszyjnik. Tutaj też. Tu pusto. Tu pusto. Tu mamy dwa ananasy. I to tyle. Dalej. Lody i pierścionek.
Lody, pierścionek. Mamy lody, mamy pierścionek.
I lody.
I lody. Tu mamy lody. Tu mamy pierścionek. Tutaj nic, a na dole mamy i lody, i pierścionek. Dalej. Łódź i popcorn. Jest popcorn. Tu mamy łódkę. Tu mamy popcorn. A na dole pusto. Dalej. Winogrono i biedronka. Jest biedronka, jest biedronka, jest biedronka. Tu kolejne dwie. Tu jeszcze jedna. Tu mamy winogrona. Tu winogrono. U góry biedronki, na dole winogrona. I na dole pusto. Dalej wiśnie i piłka. Mamy wiśnie. Tu mamy wiśnie. A na dole mamy wiśnie. Także tym razem piłki nie dali. Aparat i motyl. Jest motyl, jest motyl. Dalej. Jeszcze dalej.
Ajajaj.
No właśnie. Tęcza i podkowa. Tęcza i podkowa. Mamy podkowę. Tu dopiero na dole mamy dwie podkowy. Kolejne dwa. Sakwa i cytryna. Mamy cytrynę, mamy cytrynę. Tu mamy ładnie komplet. Tu mamy cytrynę. Tutaj. I na dole mamy dwie cytryny. Dalej gwiazda i korona. Jest korona, jedna, druga. Tu dopiero na dole mamy dwie korony. Tu mamy koronę i tutaj. Tu kolejne dwie. No ale co, gwiazdeczki nam nie dali. No.
No, w tamtym miałeś wysyp gwiazdek, nie?
No. Dzwon i żółw. Dzwon i żółw.
U góry dzwon na zielonej. Wyżej. No tutaj, tutaj.
To, a jest, faktycznie. Dobra, dzwon i żółw. Także to był jedyny dzwonek. I dwa ostatnie. Moneta i szminka. Moneta i szminka. Ta. No dobra, ale mamy bonusik, którym bawimy się o 60 zł.
No, cały wkład dzisiejszy by ci się zwrócił, nie?
I ja tu strzelam portfel.
Ja dolara.
Jest świnia zdrapa.
A widzisz, tak na pocieszenie. Chciałeś przedtem świnkę, to masz teraz.
Ale to jest dobry znak. W ostatniej coś będzie. I to dużo. Ale drugą mamy póki co jedynkę pustą. I została nam ostatnia jedynka. Więc lecimy. A będziemy szukać auta i ananasa. Auto i ananas. Jest ananas, jest i drugi. Jest auto. Jest ananas. Tu mamy ananasa. I na dole pusto. Kolejne dwa, czyli dzwon i motyl. Dzwon i motyl. Czy my coś takiego tu mamy? Dzwonek jest, ale to będzie nasz jedyny symbol. No dobra, to dalej. Łódź i prezenty. Mamy łódkę. Tu mamy prezenty. Tu mamy łódkę. Tu prezenty. Tutaj mamy oba. Tu mamy prezenty. Tu mamy łódkę. I na dole mamy prezenty. Razem z łódką. Dalej. Liść i popcorn. Mamy liść. Tu mamy dwa kolejne liście. Tu mamy popcorn. Tu kolejny. Tu mamy liść. Popcorn. O, fajnie w linii się ustawiły.
Jeszcze popcorn koło liścia.
O. Tu mamy popcorn, tu mamy liść, a na dole liść mamy, a czy dołożą nam popcorn? No nie. No dobra. Korona i naszyjnik. Mamy koronę. Tu mamy dwie. Tu mamy koronę. Tutaj. Tu.
I to na tyle. Dalej. Zegar i pierścionek. Zegar i pierścionek. Mamy zegar. No i co dalej? A dalej pusto. Więc kolejne dwa. Piłka i kokos. Mamy piłkę. Tu mamy piłkę. Tu mamy kokos. I na dole mamy dwa kokosy. Dalej. Winogrono i lody. Winogrono i lody. Nic takiego tutaj ja nie widzę.
Nie ma.
Tak jest. Kolejne dwa. Aparat i klucz. Klucz mamy i dwa aparaty. Tu kolejne dwa aparaty. Tutaj jeden, tutaj kolejne dwa i na dole jeden. Dalej podkowa i moneta. Tu mamy monetę, tu mamy monetę, tu mamy monetę i tu mamy monetę. <clears throat> Dalej pióro i arbuz. Pióro, arbuz. Jest pióro, jest pióro. A co dalej? A dalej pusto. Więc kolejne dwa. Biedronka i wiśnie. Tu mamy biedronkę. Tu mamy wiśnie. Tu mamy wiśnie. Tu mamy biedronkę. Tutaj. I to na tyle. Przedostatnie dwa, czyli flaming i szminka. Mamy szminkę, mamy szminkę, mamy flaminga. Tu mamy szminkę. I to na tyle.
A zobacz, w tym ostatnim kafelku całą linię masz nieodkrytą jeszcze, nie?
No.
To któryś z tych symboli zapewne teraz wpadnie.
A będziemy mieli tęczę, która się powtarza, i serducho. Tęcza i serducho. Jest serducho, jest kolejne. Tu mamy tęczę, tutaj, tutaj i tutaj. Tu mamy komplet, tu mamy tęczę, tu mamy tęczę dwa razy i serducho, ale linii nam to nie daje.
Więc po raz kolejny został nam bonus. Dwie dychy.
Myślisz, że tym razem?
No myślę, że tym razem.
Ja też myślę, że teraz będzie dolar.
A ja świna.
A proszę Państwa!
No i tak. Mamy dwie dychy.
Ale zobacz, Michu, dwa razy trafiłam. Także zobacz, to już coś.
To następnym razem ty losujesz.
No ja na pewno jedynek nie wezmę. To Ci powiem od razu z góry, Michu. <laughs> Także kochani, no odcinek zaliczony. Przetestowaliśmy sobie jedyneczki. W jednej okazało się, że jest dolarek. Na Michu, a bonus bardziej cieszy niż ta linia, prawda? Także kochani, 1/3 odzyskaliśmy. A więc co, Michu, za te 20 zł wymienisz sobie megalinię z jedynką? Pewnie trzynastkę tym razem weźmiesz, co?
Albo dziewiątkę.
O właśnie. I kochani, takimi słowami żegnamy się z Wami. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko. Życzymy Wam wszystkiego dobrego. I
Do następnego.
no to pa!
Pa.